Kochani, witam Was w takim halloweenowym wydaniu. Mam nadzieję, że dobrze spędzicie Halloween lub już spędziliście, że uzbieracie dużo cuksów. Życzę Wam wszystkiego dobrego. I co? Możemy zaczynać. Kochani, zanim zacznę, no to tutaj możecie wpłacać z moim kodzikiem KAWKA. Macie 10% bonusu do depozytu i darmowe 2 zł 10 groszy. Tu po lewej macie wszystkie dostępne metody płatności, czyli tak, Blik, Visa, przelewy online, wpłaty skinami, kryptowaluty, PaySafeCard i tak dalej, i tak dalej. I kochani, przy każdej wpłacie z moim kodem możecie wygrać któryś z tych skinów. Minimalne doładowanie to 8,40. Także zapraszam, że dzisiaj jest halloweenowy specjał, no to co, jakieś pumpkiny, voodoo. Dobra, kochani, damy to. I damy, chwilka, chwilka, damy jedną tą i trzy voodoo. Zobaczymy, jak pójdzie. Damy najpierw na publiczną, może ktoś wejdzie. Okej, mamy kolegów i trochę słabo widzę, ale coś tam widzę, więc jak wygram, to będę widziała. Okej, okej. Kurde no. Kurde, ale farta chłop miał. Pewnie ma lepsze przebranie. Ja pierdzielę. No dobra, próbujemy dalej. Próbujemy dalej, nie poddajemy się. O Jezu, nic nie widzę. Dobra. Kochani, nikt nie dołącza, więc bocik. Może teraz? Jakaś jedna osoba będzie chętna? Nie jest chętna, także ta bitwa będzie na boty. No i nie jest za ciekawie. I to bardzo nawet. Kurde no. Może na underdogu powinnam dzisiaj, bo coś <laughs> słabo. Dobra. Spróbujmy może... Tak. Może do takiej ktoś wejdzie. Dobra, próbujemy. No i jest kolega, dobra, dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Nasza jedyna szansa. Co? To jest jakiś żart. Kurde no. Co z tym Halloween? Dobra, jeden kolega przyszedł. Cicho, cicho, cicho. Jednego bota dodamy. Kurde. O, to jest nasza bitwa. Sorry za spóźnione reakcje, ale ja nie widzę, co się dzieje. No i pięknie. Lecimy dalej. Musimy się odkuć. Nikt nie chce, naprawdę? Dobra, to bot. Ja widzę wniosek taki, że teraz powinniśmy spróbować na underdogu. I lecimy. O kurde. O! Co? Nie, no jedyna bitwa, co biorę na underdogu, wygrywamy tyle kasy. Kurde, jaki to jest pech. Czemu mam taki pech? O matko. No prawie. Dobra. To co? Spróbujmy jeszcze jakieś pumpkiny. Ale to już pojedynczo chyba. Okej.
Może się troszeczkę odkujemy. O! Coś fajnego? Bardzo fajny, dobra. Dalej. Okej, odkuwamy się powoli. No z biterek dzisiaj nici. No dobra, i na koniec moja ulubiona, jak wiecie, Luxurious Case. Sorry, nie widzę nic. No okej, jest uspik. Czy się zwróci? Uspik. Zwrócił się, nowy. Więc zajebiście. Możemy jeszcze tutaj punkciki wymienić. Nietoperz. Dobra. Okej, może być. Kochani, wasza słodka Momo się z wami żegna. Do zobaczenia jutro. Zapraszam na Instagram, na Discorda, na Twitcha. Zostawcie mi łapeczkę, będę bardzo wdzięczna i dziękuję, kochani, bardzo. Pa, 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 pa.